Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie czytam Wasze komentarze, odpowiadam na nie, rozwijamy temat, dzięki czemu Wy możecie lepiej zrozumieć, a ja mogę lepiej wytłumaczyć. I nie przedłużamy, zaczynamy. Mercedes W dwieście jedenaście, problemy z elektroniką. I Robert napisał: posiadam od trzech lat W dwieście jedenaście, ale na szczęście nie mam żadnego problemu. Widziałem w tle raport z odczytu, czy to maxiecu. Tak, drogi Robercie, było to maxiecu. Bardzo często Maxiego używam, jeżeli chodzi do Mercedesa. E, jeśli chodzi o Mercedesa, bardzo dobrze mi się sprawdza. Jeszcze nie miałem Merca, w którym nie byłbym w stanie za pomocą Maxiego odczytać jakichś tam błędów, czy ich skasować. No chyba że jest to wiadomo, coś jest zrąbane, jest to stały błąd, wtedy bywa różnie. A jeżeli chodzi o to, że nie miałeś jeszcze problemów z elektroniką, albo to ktoś przed tobą naprawił, albo dopiero te problemy będziesz miał, ze względu na to, że po opublikowaniu filmu był bardzo duży odzew. Nawet niektórzy pisali do mnie na grupie prywatnie, rozmawiałem z wieloma osobami przez telefon, gdzie po prostu borykali się z takimi problemami, szukali, nie umieli znaleźć i potem dostawałem odzew, że właśnie to, co im powiedziałem, jak ich nakierowałem, sprawiło, że auto zostało naprawione. I najlepsze jest to, że dzwonili nawet mechanicy, polscy mechanicy z Francji, dzwonił pan z Austrii, Polak, który mieszka w Austrii, i udało się pomóc i zaradzić. Dobrze, następny film, który dotyczy zaślepiania zaworu E G R. Kacper napisał: za tydzień jadę na mapę i od razu wyprogramują mi E G R-a z mapy. Czy po tym powinienem wsadzić te blaszki, czy już nie będzie to potrzebne? Widziałem gdzieś w internecie gotowe zestawy do wywalenia zaworu E G R. Co o nich myślisz? Kolektor i zawór myłem jakieś piętnaście tysięcy kilometrów temu, gdy wyrzuciłem klapy wirowe z kolektora. Wyrzucenie klap wirowych bardzo dobry pomysł. Wiadomo, że jeżeli one po latach już złapią luz, urwą się, mogą e, zrobić spustoszenie w naszym aucie. Jeżeli wyprogramujesz E G R-a, tak naprawdę nie wiemy, czy on będzie do końca domknięty, czy nie. Ja bym jednak wolał go dla świętego spokoju zaślepić. Czy zrobisz to, czy blaszkę, którą będziesz to zaślepiał, zrobisz samemu, czy kupisz gotowy zestaw, to już zależy od Twojej inwencji, że tak powiem, twórczej, Twoich chęci.
Wyprogramowanie z mapy e, przy okazji podnoszenia mocy, bardzo dobry pomysł. Ja wspominałem e, o tym chyba w pierwszym odcinku, gdzie odpowiadałem na Wasze pytania i odpowiedzi, że nie ma sensu ekstra jechać, wyprogramować E G R-a, żeby skasić kontrolkę czeka. Lepiej zrobić to przy okazji czegokolwiek. A jeszcze tutaj napisałeś, że piętnaście tysięcy kilometrów temu czyściłeś kolektor dolotowy przy okazji wymiany klap wirowych. Jeżeli przez te piętnaście tysięcy E G R działał, wiadomo, że idzie tam mgiełka z odmy, tam mgiełka olejowa i do tego lecą spaliny przez E G R, a ja bym jednak polecia, polecał ten kolektor przemyć. Tam pewnie dużo brudu nie będzie, ale jednak ten nagar tam pewnie już się znajduje znowu i fajnie by było e, ogarnąć temat. Przy okazji oczywiście. B M W Garage Kuciakowski napisał do filmu na temat wypalania D P F-a. Ja jednak D P F-a wyprułem w B M W E sześćdziesiąt pięć z tego względu, że wypalanie włączało się co trzysta kilometrów, co jest uciążliwe. Został też zrobiony D P F off u tunera oraz chip tuning. Dobra, D P F został usunięty, został wyprogramowany przy okazji podnoszenia mocy. Ale tak naprawdę warto powiedzieć sobie jeszcze, że tak jak napisałeś, bo wypalał ci się co trzysta kilometrów. Albo on już był tak zasyfiony do tego stopnia, że nie potrafił się w pełni wypalić, albo był inny problem, który generował to, że ten D P F wypalał się co trzysta kilometrów. Na przykład gdzieś turbina lub coś mogło puszczać olej, ten olej był spalany, co generowało nagar, mogły podlewać wtryskiwacze, ale domniemam, że, bo nie wiem teraz po czasie co tam wyszło, ale domniemam, że jeżeli tuner robił ci mapę, no to posprawdzał takie podstawowe rzeczy jak korekty i tak dalej, ile daje e, ciśnienia turbina, ile chce sterownik, czy to wstępnie wszystko jest sprawne. Być może faktycznie było tak, że już ten D P F nadawał się sam w sobie do wymiany, bo był na tyle zapełniony, że po prostu nie był w stanie sam się wypalić. A może ktoś jeździł i go zapchał do tego stopnia, że on teraz nie potrafi się wypalić, bo był jakiś problem, on ten problem w końcu usunął, ty auto kupiłeś. No tu już jest wróżenie z kuli, że tak powiem. Misiek Do tematu wtryskiwaczy robimy test przelewowy. Szkoda, że nie pokazałeś strzykawek na przykładzie B M W M pięćdziesiąt siedem, ale i tak bardzo fajny filmik. Słuchajcie, ja pokazuję Wam, jaka jest generalnie zasada, tak? Pokazałem na kij, chciałem pokazać na B M C, ale olśniło mi, jak otworzyłem maskę, że musiałbym demontować kolektor dolotowy. Więc łatwiej było mi pokazać to na innym aucie. Ale zasada generalnie jest ta sama, no po prostu też ściągasz przewód przelewowy, z tym, że tak naprawdę dwa cylindry więcej, więc dwie strzykawki więcej, reszta zostaje bez zmian. Także gdybym ja miał robić, pokazywać na każdym silniku, jak zrobić test przelewowy, to by było sto filmów i sto silników bym musiał przykładowo pokazać, a wątpię, żebym tyle uzbierał, no bo nie oszukujmy się. Tutaj chodzi o to, żeby pokazać, jaka jest zasada, jak to zrobić ogólnie, a już tutaj każdy musi ten sposób, który ja pokazałem, dopasować do swojego auta. Michał i znowu odcinek, który dotyczy odpowietrzenia skrzyni korbowej. Hej, mam pytanie, silnik N czterdzieści siedem, sto osiemdziesiąt cztery konie. Mimo wymiany membrany olej dalej leci w dolot i teraz membrana może być lichej jakości? Czy jeszcze jest w tej odmie, która jest zintegrowana z pokrywą? Co jeszcze jest w tej odmie, która jest zintegrowana z pokrywą? Słuchaj, ja się spotkałem z tym, że odma w zamienniku e, dalej przepuszczała olej. E, czasem zamiennik jest jednak gorszą opcją, więc e, tak samo spotkałem się z tym, jeżeli chodzi, ostatnio robiłem dla Was odcinek na temat e, czujników położenia wału wałka, e, że zamienniki e, działają różnie tak naprawdę. Do tego jeszcze w B M W na przykład możemy się spotkać, że podpory wału, mamy podporę wału, która tłucze, wymieniamy na nowy zamiennik, ona dalej tłucze i tak naprawdę albo trafimy dobry zamiennik, albo kupimy fabryczną tą gumę podpory wału i wtedy mamy spokój. Z odmami jest tak samo, no, zamiennik kosztuje mniej, jeżeli trafimy dobrze, będzie on działał, jeżeli trafimy źle, no to będzie tak jak w przypadku tej odmy puszczał dalej. Ja u siebie w silniku też, jak wiecie, walczyłem z odmą, kupiłem dużo droższą odmę, która działa na membrance, potem wymieniłem na filterek i tak naprawdę dopiero teraz mam spokój. Ale też przeglądając fora i tak dalej, ile ludzi, tyle było opinii. Ale odcinek na temat tego, jak walczyłem ze świecami żarowymi, jak walczyłem z odmą, będzie u mnie na kanale, także tam się wszystkiego dowiecie, bo też wiele osób do mnie pisało, więc wolałem zrobić na ten temat odcinek.
No i co? Jeżeli chodzi o tą twoją odmę, ja bym poszukał jeszcze e, czegoś, czy to oryginalnego, czy w zamienniku, ale dość dobrej firmy i spróbował jeszcze raz. No niestety, ale kupując zamiennik chcemy zaoszczędzić i czasami ta oszczędność prowadzi do tego, że musimy za coś zapłacić podwójnie. Dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o komentarze w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się w kolejnym. Cześć!